Cześć! Witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. W dzisiejszym filmie pojedziemy na taki trening wyjazdowy do stajni Jorvik. Będzie to trening do zawodów, na które zapisałyśmy się z Ravenem i Firefly i będziemy startować w klasie C1, czyli aż 135 cm. I z tego co wiemy, ma być też tam jedna wyższa przeszkoda, no ale to już zobaczymy na zawodach. A dzisiejszy trening będzie dużo wyższy niż klasa zawodów, w której startujemy, ponieważ będą to przeszkody na poziomie Grand Prix. Ogólnie Raven i Firefly już takie przeszkody skakali nawet z nami. Kiedy zaczęłyśmy ich dzierżawić, to na takim poziomie skakałyśmy, bo było wtedy dużo treningów wyjazdowych. Ostatnio też byli w korytarzu i pobili nawet swój rekord skoku. Także to nie będzie dla nich nowość, ale będzie to taki pierwszy trening skokowy z taką wysokością po dosyć długiej przerwie. No i zapraszamy! Jak widzieliście, konie nie miały problemu z wejściem do przyczepy. My już dojechałyśmy na miejsce. Jest godzina jakaś 15. Droga zajęła nam około 3 godzin, także w sumie dosyć krótko jak na odległość między Winnicą a stajnią Jorvik. Jak widzicie, stoją z nami Raven i Firefly w jednym boksie. No jest on dosyć duży, a dlaczego stoją w jednym? Dlatego, że po prostu już zabrakło miejsc, bo było naprawdę dużo koni i cały czas w ogóle jest. Na szczęście my nie jesteśmy tutaj jakoś bardzo długo, bo w sumie tylko trochę przed treningiem i po, a potem już od razu jedziemy, także no nie będzie to jakiś duży problem. Teraz ja, czyli Karolina, będę siodłać Firefly.
Jak widzicie, mamy już inny kolor sprzętu, czyli brązowy, a to dlatego, że w tamtym roku kupiłyśmy właśnie siodła. No i ostatnio tak dosyć rzadko w nich jeździłyśmy, bo nie pasowały na inne konie, a teraz jak już mamy Ravena i Firefly, to na nich idealnie pasują, więc znowu możemy ten sprzęt zakładać. Teraz widzicie trochę urywek z rozgrzewki z GoPro. Jak możecie również zobaczyć, konie są dzisiaj naprawdę grzeczne, także mamy nadzieję, że również będzie tak na skokach. Teraz zaczynamy skoki. Najpierw pojedyncze przeszkody, a później będziemy skakać parkury.
Podsumowując już mój przejazd, to poszedł on dobrze, najazdy były też niektóre do poprawy, no i niestety była jedna zrzutka, ale oprócz tego było wszystko naprawdę fajnie. Podsumowując mój przejazd, mój czyli Karoliny, był on całkiem fajny. No wiadomo, kilka najazdów i skoków było do poprawy, ale na szczęście nie było żadnej zrzutki. No i w sumie mogę go uznać za taki udany przejazd, bo był naprawdę fajny. Dojechałyśmy już do dworu Srebrnej Polany. Trochę mało nagrywałyśmy na tym treningu i później z powrotu, ale to dlatego, że po prostu na treningu skupiałyśmy się na nim i nie było czasu, żeby włączać nagrywanie, wyłączać i coś, tylko po prostu był to dosyć intensywny trening. A po nim byłyśmy już dosyć zmęczone i po prostu chciałyśmy jak najszybciej wrócić do domu, także w ogóle jesteśmy zdziwione, że nagrywamy tutaj pożegnanie, a nie w domu. No i teraz zrobimy sobie takie podsumowanie treningu. Ogólnie pewnie tam jeszcze coś Wam dogramy, ale to zobaczymy. Ogólnie to naprawdę myślę, że to był jeden z lepszych w ogóle treningów skokowych. Naprawdę bardzo fajnie jest wrócić do tych wyższych przeszkód. Myślę, że teraz będziemy skakać ich dużo więcej, bo no jest to naprawdę fajne. Konie wtedy bardzo fajnie skaczą. Dzisiaj w ogóle były grzeczne, nie było żadnego wyłamania, praktycznie w ogóle nie brykały, więc po prostu mam nadzieję, że zawody również pójdą tak dobrze jak dzisiejszy trening.
To już na tyle w tym filmie. Mamy nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów na naszym kanale. Zapraszamy Was również na naszego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu. I cześć!
Cześć!